Odżywić jeszcze raz i zobaczcie, Grzesiu jest jak nowy. Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na mapie Minecrafta z tego względu, że tak jakby wyszedł nowy mod. Zacznijmy po pierwsze od lustra, ponieważ dzisiaj w Teardown możemy siebie zobaczyć, bo zobaczcie, widać naszą piękną twarz, widać dosłownie Minecrafta z tyłu, tylko to jest jakiś straszny świat dosłownie i to serio straszny świat z tyłu. Czemu wy to wszystko rozwalacie? Dajcie mi coś powiedzieć. Czy to jest moja twarz, którą... Aha! Aha! Czy to jest moja... Co się stało? <laughs> Czy ja mogę strzelać swoją twarzą? I to dość konkretnie. Zostawcie mi subika i lajka, może uzbieram na jakąś operację twarzy, bo wyglądam gorzej niż Maciek i jest mi z tego <laughs> powodu bardzo źle. Ale wyszła dużo lepsza rzecz niż to, co wcześniej, czyli jakieś strzelanie naszą twarzą, ponieważ mamy Darth Vadera, który nie wiem, czy się... On się rusza! On na mnie idzie! Ziomeczku, dogadajmy się. Halo! Dogadajmy się. Nie! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Czy on chce mi zrobić krzywdę, czy co? Aha! Jeszcze Maciek go atakuje, dobrze! Wal go, Maciek! Maciek się pali. Dobrze, wal go, Maciek, póki jeszcze żyjesz. Zobaczcie, biją się między sobą, on się pali po prostu. I nic dosłownie nie może z tym zrobić. Co jest? To jest straszne, czy da się go w ogóle pokonać? On jest zbyt silny. Maciek już nawet zrezygnował z walki z nim, bo on jest zbyt potężny. A ktoś wszedł w TNT? Oczywiście jakiś geniusz. Ale dobrze, sprawdźmy to, czy jest szansa, żeby go zastrzelić. Okej, to nie jest zbyt dobra wiadomość. Może... No nawet snajperka na niego w żaden sposób nie działa. Widzowie, mamy problem. A, bombę podłożyłem pod niego. <laughs> Zdecydowanie wybuch, ale on nadal żyje. On jest zbyt potężny. Ale dobrze, zrezygnował z nas, słuchajcie. I najlepsze jest to, że my nie mamy tylko Darth Vadera, mamy też Luke'a Skywalkera. Czego utopiłem? Ja go utopiłem, <laughs> przepraszam. Dobrze, on się nam już nie przyda. Mamy Luke'a Skywalkera, który nam pomoże walczyć z Darth Vaderem. Pomóż nam! Ziomeczku.
Bij go, atakuj. Czemu oni się na mnie patrzą? On też... <laughs> Aha! Czy oni naprawdę nie będą walczyć? Walczcie! Walczcie ze sobą! Bijcie się! Między sobą! Nie no, to jest przerażające! A najgorsze jest to, że się ich nie da w żaden sposób pozbyć, bo oni wstają po chwili i idą się tym mieczem skrzywdzić. Nawet samochód pewnie na nich w żaden sposób nie działa. Czekajcie, rozpędźmy się. Nie wyszło mi rozpędzenie się. Może ciężarówka w jakiś sposób nam pomoże, żeby się ich pozbyć. Popchnijmy go w inne auta, w ścianę, w drzewo. Nawet drzewo się <laughs> zawaliło, on nadal stoi. Ale mamy coś jeszcze. Zobaczcie, że mamy co... Tylko... No! Czemu mnie? Co to był za dźwięk w ogóle? Czemu mnie atakujesz? Ej, zobaczcie, biją się między sobą, albo chcieli mnie dostać. No nie, no teraz we mnie jakiś AT-AT strzela. Znaczy AT-ST, czy coś takiego. Ale można je chyba przynajmniej rozwalić. Aha! W żaden sposób się nie da tego rozwalić. A jakbym zrobił coś takiego... Wow! Zobaczcie, czyli to było odporne na pistolet, ale nie było w stanie się przeciwstawić bombom. Ciekawe, czy Luke jest w stanie wytrzymać bombę. Jest w stanie wytrzymać bombę. Mamy też jednostki, ale to jest super! Zobaczcie, on strzela normalnie z laserów. Ej, jakie te mody są dobrze zrobione. Możemy normalnie sobie całą armię ze Star Warsów zrobić. I weźmy czołg, wejdźmy w czołg i czołg nie działa. Zrobiłem, że teraz nie będą wybuchać od razu. Weźmy jeszcze raz czołg, zobaczmy, czy są w stanie nas rozwalić i czy my jesteśmy w stanie ich rozwalić. Na pewno jeden z nich nie żyje już, okej, czyli mamy szansę i spróbujmy w niego wjechać i go rozwalić. Czy jest jakaś szansa? O, on nas przygniata! On nas przygniata! Muszę go po prostu zestrzelić. Zobaczcie, nogi stracił. No i teraz, proszę bardzo, możemy sobie wysiąść i zaobserwować, co jest potrzebne do wbicia się prosto do kabiny tego, bo z góry się wchodzi z tego, co widzę, i z góry można normalnie to wejść. Jakby dało się to prowadzić, to było jeszcze bardziej super, ale zobaczmy, co jest potrzebne, żeby to niszczyć. Okej, to nie było ciężkie. Ale jeżeli chodzi o tego armora tutaj, to z tego co widzę tylko głowa jest słabym punktem, w sensie szyja jest słabym punktem, ponieważ jeżeli to zrespimy, okej, to zobaczcie, że pistoletem nawet byłbym w stanie to zniszczyć, jeżeli będę celować w szyję, co jest? Nogi same chodzą i to nadal strzela, to nie ma sensu. Ziomeczku, ziomeczku, głowa ci odpadła. Ale załóżmy, że przewozimy sobie bombę nuklearną. Oczywiście z nią trzeba delikatnie. No. Ojejku, dobrze, nieważne. Nadal jest cała, nie wybuchła. Jest dobrze. Odłóżmy te nogi, bo są już jej niepotrzebne. Wszystko z nią, z tego co widzę, w porządku. Zamykamy drzwi od opancerzonej ciężarówki i chciałbym zobaczyć, co by się stało, jakbyśmy przewozili bombę przy tych stormtrooperach i czy są w stanie się przebić. Ta bardzo opancerzona ciężarówka, z tego co widzę. Pozbądźmy się ich po prostu, bo wszystko to jest bez sensu. Jakby to się zachowało w mieście, też mnie to zastanawia. Jesteśmy za jakąś barierką. Ta barierka w ogóle nie pomaga. <laughs> Tutaj mamy gang, proszę bardzo, gangusów. Zobaczmy, jak sobie gangusy poradzą, zostali zniszczeni. To jest serio. Czy on strzelił w coś innego w ogóle? On jest Okno tu odpadło, on jest serio niebezpieczny, tu ludzie jeżdżą tyłem. Nie wiem, co tu się dzieje, ale ciekawe, czy ten robot myśli na tyle. Znaczy to pewnie robot nie jest, tylko ktoś nim steruje i właśnie zniszczył coś znajdujące się w budynku, ale siebie nie zniszczył, on nadal żyje i zobaczcie, goni nas i próbuje nas zniszczyć. Schowajmy się w spożywczym, to jest bardzo dobry pomysł. Zobaczcie, on niszczy tego spożywczaka jak chce. Będzie w nim coraz głębiej siedział. Dobrze, o, wyjście, okej. Ale to jest przecudowne, że w taki sposób możemy uciekać, ale jako że mamy coś takiego jak sam miecz świetny, więc możemy też z nim konkurować albo odbijać te strzały, o ile się da. Zaraz zresztą zobaczymy. Tak średnio to działa. A czy możemy chociaż do niego podejść i go rozwalić? W ten sposób zostały zniszczone nogi. I teraz uwaga!
Dobijamy go i niszczymy całkowicie. Ej, to jest dobre. Nic z niego dosłownie nie zostało, także Jedi'e, nie dziwię, że byli OP. Ziomeczku, ziomeczku, jedziesz w ścianę, utknąłeś. A co jakbyśmy wzięli Siren Heada i byśmy też wzięli ten czołg? To jestem ciekawy, kto wygra te starcie. Zobaczcie, stanę pomiędzy... Ała! Stanę pomiędzy nimi. I zobaczmy, czy Siren Head jest w stanie go zniszczyć. Zobaczcie, wali go, ale nic mu nie jest w stanie zrobić. A czy jak ten się obróci, to czy jest go w stanie zastrzelić, żeby się przestał ruszać, czy... Okej, dobra, na pewno go skrzywdził i na pewno nie żyje. Ale no, przypadkowo tutaj leżał sobie czołg, którego możemy wykorzystać. Co prawda, on nie strzela w żaden sposób. Możemy go wykorzystać w ten sposób. Za to! Tylko to w żaden sposób się nie poddaje. Zobaczcie, to się wbiło w budynek. Przebiło się jeszcze... Czemu to leci cały czas? Stój! A, do wody wpadnie. Ojejku. No teraz to na pewno nie działa. Także przechodząc dalej, chciałbym jeszcze przetestować, co by się stało, gdybyśmy zrzucili na tego oto gościa tutaj, na przykład samochód lub pick-upa, lub na przykład taki mały dźwig, ciężarówka, czołg lub oczywiście taki tu... No, co strzelasz mi w jacht? Ja rozumiem, że nie chcesz być rzucony jachtem i daj im się tam bić. Zobacz, że się przy tobie biją, a ty nic nie robisz, tylko chcesz we mnie strzelać. No i budynek rozwala. Nie, no jeszcze jacht mi niszczy. Dobrze, nie. Przejdźmy do tego, bo będzie coraz gorzej. Postawmy go oczywiście tutaj i uwaga, zrzucamy najpierw na niego samochód. Oczywiście do góry nogami, żeby mu coś zrobił, przyjął na siebie, na głowę ten samochód i nic mu się nie stało. Dobrze, przejdźmy od razu do pick-upa, bo widzę, że to jest twardy zawodnik. Uwaga, pick-up nadlatuje. Zobaczmy, co mu się tym razem... Lekko go ogłuszyło, ale uwaga, czy wstanie? Ej, on chyba nie żyje. Ej, zobaczcie, to zadziałało. Ja już myślałem, że on będzie nieśmiertelny, ale zobaczcie, że rzeczywiście nie przeżył tego. Ciekawe, czy Grzesiu tam z tym policjantem to przeżyje. Nie przeżył. <laughs> A sąsiedzi oczywiście, to normalka, że zrzucamy z bloku mieszkalnego samochody i typo ze Star Warsów strzela w jacht Skrimiego. To jest normalne. I teraz od razu zaczniemy od dźwigu, bo wiadomo, że samochody nie dadzą rady pokonać albo zniszczyć chociaż trochę tego czołgu na nogach. Dlatego proszę bardzo, dźwig leci prosto w jego głowę, odbił się i nic mu się nie stało. Także od razu przechodzimy do wielkiej ciężarówki. Proszę bardzo, uwaga, 3, 2, 1. Ciężarówka Leci, rozwaliła coś! A, rozwaliła siebie tylko i włas się otworzył. A on nadal stoi i nadal chce mnie zestrzelić, także przejdźmy do czołgu. Czołg może być już nieco większym wyzwaniem, jak spada. Uwaga, zrzucamy czołg. Czołg nadlatuje i nic mu się znowu nie stało. Jest to smutne, ja nie wiem, czy jacht w ogóle da radę mu cokolwiek zrobić, chociaż jest ogromny. Zrzucimy go oczywiście z jeszcze bardziej wysoka, proszę bardzo. Jacht wbił się w niego, rozwalając się cały, on nadal strzela we mnie, jakby nic się nie stało. No, są one mocne, dopóki nie wezmę shotguna i się ich nie pozbędę. Znaczy go. <laughs> Słuchajcie, wyszło coś cudownego. Otóż mamy Maćka, Maciek sobie idzie, zwiedza świat oczywiście, wbija do sąsiadów, gotuje coś, później od nich wychodzi i tak dalej. Ale mamy coś takiego, że można cofać teraz czas. Czyli jeżeli Maciek był u sąsiadów, to można to cofnąć po prostu i teraz wszystko ładnie, pięknie wraca do normy. Prawie, że oczywiście. I zobaczcie, Maciek wraca z powrotem do domu. Prawie, prawie normalnie. Drzwi oczywiście też są całe. Prawie. Ale to jest cudowne, co się dzieje teraz z Teardown. Takie rzeczy wychodzą. Można podnieść dom, rzucić go o ziemię i teraz spowodować, że będzie cały. Jeszcze raz. Prawie. <laughs> No na razie nie działa to jakoś super zachwycająco dobrze, ale ciekawi mnie w sumie jedna rzecz. Otóż mamy tutaj Grzesia, co nie? I pewnie myślicie o tym samym już, ponieważ mamy Grzesia. Grzesiu, teraz słuchaj, będziesz w niebo wzięty teraz, co się dzieje, ponieważ mogę cię zastrzelić, co nie? I dzięki temu mogę po prostu, poczekaj, cię teraz odżywić jeszcze raz i zobaczcie, Grzesiu jest jak nowy. No cóż, nie żyje. Także no może nie działa to jakoś <laughs> perfekcyjnie, ale zobaczcie, że można helikopter zestrzelić i od razu go naprawić. Tylko te naprawianie powinni polepszyć, ponieważ te naprawianie zrobiło, że helikopter właśnie spada i się niszczy. No tak średnio wyszło te naprawianie, ale przynajmniej się starałem, tak? Teraz mogę czynić dobro i zło.
Jednocześnie. <laughs> Zobaczcie, wracają na miejsce, to tak komicznie wygląda. Ale niestety te rzeczy, które zostały zniszczone, nie wracają niestety. Może to naprawią kiedyś, no ale na obecną chwilę to tak średnio mi wychodzi. Ale no zobaczcie, przejeżdżacie przez przypadek, całkowity przypadek człowieka. Wybuchło nam auto, a on żyje. <laughs> Grzesiu jeszcze oczywiście swoim dobrym sercem ugasił ten pożar. Grzesiu, jesteś super. Ale teraz, poczekajcie, muszę jeszcze raz to zrobić. Także wyobraźcie sobie, że przejeżdżacie człowieka, on umarł, a wy możecie cofnąć czas. No i jeszcze raz go przejechać. <laughs> Po prostu cudowne. Także na obecną chwilę dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, jakim cudem ty przeżyłeś. Among Us się toczy, a ja was żegnam w tym czasie. Dziękuję wam jeszcze raz. Miłego dzionka albo wieczoru. Pa, pa.